Największe polskie przeboje i taneczna atmosfera. Pod zamkiem w Polskiej Cerekwi odbył się wyjątkowy koncert w klimacie disco polo.
No jak co roku chcieliśmy na zakończenie wakacji spróbować jakoś tak podkreślić tą radość, tą radość z tych z tegorocznych wakacji. Dziś w tym roku w stylu disco polo. Yy, jesteśmy już, można powiedzieć, za tydzień wszyscy, wszystkie dzieci wracają do szkoły. Dzisiaj jest sobota, yy, koniec wakacji, wszyscy już chyba wrócili z wakacji, więc nie mają co robić, więc chcieliśmy im jakoś tak umilić ten wieczór. Yy, Stąd też yy, zdecydowaliśmy, żeby zorganizować koncert z dyskoteką, bo będziemy się bawili do późnych godzin nocnych tutaj pod zamkiem w pie- w pięknej tutaj stylizacji naszego e, pięknego zamku i parku.
Ciągle mówią, że się w polskiej cerekwi nic nie dzieje, no to w końcu trzeba coś zrobić i udało się, że nam pogoda dzisiaj dopisała. Mam nadzieję, że bawić się będą, dopóki będą mieli siły. E, jakaś gastronomia też jest i myślę, że każdy będzie z tego zadowolony.
Impreza zgromadziła tłumy mieszkańców. Było radośnie i klimatycznie.
Przyjechaliśmy z Kędzierzyna specjalnie. Mieliśmy do wyboru Koźle. E, też jest jakiś koncert, ale wybraliśmy tutaj. Przez ten klimat chyba, przez ten piękny zamek, ruiny zamku. Bardzo fajnie.
No bo fajnie, jest ciepło, fajnie śpiewają, fajnie grają, jest warto, zawsze warto, zawsze robią fajne imprezy, nasza gmina, nasz wójt, bardzo fajnie.
To był wieczór pełen zabawy, świateł i niesamowitej energii.
Ludzie po pandemii chcą się bawić. No, minęło już sporo czasu, jednak, jednak ciągle im tego brakuje, takiego wyjścia na zewnątrz, e, spotkania się ze sobą. Chcieliśmy coś innego niż, niż, niż było wcześniej. Mam nadzieję, że, że frekwencja dopisze, że, że ludzie będą się bawić. E, to jest taka muzyka bardzo, bardzo popularna wśród Polaków, więc e, mam nadzieję, że będzie dobrze.
Szaleństwo pod sceną trwało do późnych godzin nocnych, ponieważ po koncercie odbyła się również dyskoteka z udziałem D J-a.